Siemano, siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Johnny trzy cztery sześć pięć, tego w sumie nie mówiłem. Racja. Z tej strony Johnny trzy cztery sześć pięć, witam serdecznie wszystkich na kanale moim. Tak. Wbijajcie na kanały xMillo jeden, na, na xMillo i xNico. Wbijajcie na ich kanały, bo was oczekują. Subskrybentów, wiecie, o co chodzi. Na pewno wiecie. Um, niestety bardzo mało osób jest na Coxcrafcie, więc chyba muszę wyjść i jeszcze raz wejść. Jest naprawdę malutko osób. Już prawie mam minutę filmu. <laughs> No. Zobaczymy, czy dołączą. Dobra, jest dziewięć, okej. O nie. No dobrze, to sobie chwilkę poczekamy, względnie po to, że mało jest osób teraz na Coxcrafcie. Bardzo mało, bardzo mało. A z ośmioma nie zaczniemy. Chyba że wejdę sobie na dwójki. Najwyżej wejdę na dwójki. Mówi się trudno. O! O, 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 patrzcie, już jest dziesiątka, okej. Dobra, jest piętnastka, okej, dobra. Nie muszę wychodzić. piętnaście osób. Piszą elo. To ja też elo. Dobrze, po minucie i trzydziestu i prawie trzydziestu sekundach. Uwaga. Po minucie i trzydziestu trzech sekundach możemy zacząć rundę. I to jeszcze z czterema, okej, dobra. To wszystko zgadza. Gościu Afryki chyba trzyma, kod, kod mu na klawiaturze trzyma shifta i nie puści. <laughs> Może być, może być, może być. Tym razem zwykłe Bed Wars, normalnie mogę grać. Poprzedni film był z Bed Wars, ale mogę się przemieszać tylko T N T jumpami i Fireball jumpami. Myślę, że wyszedł spoczko. Ten teraz normalny, y, mam większe doświadczenie w normalnym, więc, więc myślę, że ta, ten, ta runda mi pójdzie lepiej i znacznie szybciej, bo mogę się w końcu budować. Pewnie zaraz padnę, tak czy siak. Hm, oczywiście będę musiał to nagrać. No oczywiście, że tak. No, musiał to jakoś dobrze zmontować. Nie wiem, jakoś to zmontuję na pewno. Dobra, dzisiaj muszę mało ubie- umierać, bo nie chce mi się tyle montować. O Jezu, o Jezuniu. O Jezu Chrysta. O Jezu Chrysta. O Jezu. Jak my już na początku areny wyrost straciliśmy, no to mamy lekki problem. Pewnie, na, pewnie zaraz zapiszę na czacie. No bo kod mi wszedł na klawiaturę i ja wkowałem. <laughs> No teraz nie mogę zginąć.
O Jezu, nie, no ja jestem czerwony. Czy to jest jakiś tryhard? Mogę się jeszcze wycofać! O! Spierniczuj! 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 <laughs> Po rosyjsku, kurczę blaszka. <laughs> No nie, no nie, no nie, no nie. No i teraz będę trzy lata czekał. Albo jednak chyba nie. Albo jednak chyba tak. Hmm. Parara, bim, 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 bim. Jednak idzie dosyć szybko. Bara, bara, bar. Nie piszę teraz, jak widzicie, jest, jest, będziecie na filmie. Tak. Nie chce mi się tego montować. <laughs> Nie. Ale dzisiaj zginięcie to będzie, to będzie masakra. Masakra, jakaś paranoja. Okej, ale już się zaczyna arena. <laughs> Nie no, błagam, wytrwamy więcej niż, kurczę, minutkę na arenie. Proszę, nie zniszczę nam wyram. Piszę do właściciela Skrafta do Szymka. Ej, ustawcie tak, żeby od razu na nas nie szli, okej? Żeby się na nas nie teamowali. I żeby nie mieli na nas fokusu. Fokus równa się ban na Coxcrafcie. Jakby coś takiego wprowadzili, to by było spoko, tylko jakby ja bym się na jakiś team fokusował, no to dostałbym bana. Mm. I to by było słabe. <laughs> Wtedy. Przepraszam za moje zatoki. W poprzednim odcinku tego nie powiedziałem, ale miałem też zawalone. Piszcie w komentarzach mm, lek na, na katar. Na Civil. <laughs> Na Civil. Ka, no bo ja wiem, no! Sąsiedzi wymyślili tą, kra- tą grę. Ja nie mogę. No i jedna kratka. Ja nie mogę, no i jedna kratka, no dosłownie jedna kratka. Jeden blok. Jeden ludzki blok w Minecraft. No ja nie mogę. Jakaś paranoja. Najwyraźniej. O. O. Ui. Okej. Okej.
No i teraz by niebiescy dostali tego bana. Się na nas fokusują. Teamowo. Teamują się. No. I, i co jeszcze? No nie wiem. E dobra, to będzie teraz bez przesterów, proszę. A S M R na myszkę, nie. Już był odcinek A S M R. O ty wiadukcie mały! Okej, G G. Ale się na mnie fokusował, nie? Też by dostał bana. Już by dawno od, od Coxcrafta. A ja to robię na tym, na normal kliku, starzy. O kurczę, blaszka. No to się to źle zapowiada. Czemu to są takie krótkie areny? Ja nie mogę. Kto jest w ogóle u nas na bazie? Nikt. Nie, no jest. Czwórka czerwona. No ktoś. Czemu pisze czerwoni cztery? A, bo trójka jest. Nie, to też jest czerwony. Jezus Maria. O, do tego. <laughs> Te wszystkie areny są takie krótkie jakieś, nie wiem dlaczego. No w sumie mam wszystko, po co zbieram żelazo. Nie wiem. O! Na kolczatkę, no właśnie. O, dzięki. O, stary, dziękuję. Dzięki. Dzięki, stary. Dziękuję ci bardzo. Ja zawsze jestem taki miły na filmach, a tu, a tu nagle czerwony mi ten. Jezu, mój mikrofon jest cały owalony. Przepraszam was, widzowie, teraz będzie A S M R. Okej, dobra, już nie ma. <laughs> Co powiecie, co ja tam odwalam, no. Ale pokazuję kamerkę. Na dwadzieścia osiem subskrybentów pokazuję kamerkę, więc do tego będzie specjal. <laughs> Tak, mam już, mam już ponagrywane odcinki naprzód, więc z kamerką, więc, więc tylko zostawiajcie łapeczki do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ben, a pokażę kamerkę, pokazuję kamerkę. Może już widzieliście kiedyś moją twarz. Lekko, ale przez sekundę. Tak codziennie będziecie widzieć moją twarz. Baby. I zrobię Q and A, ta, po tym, po tej twarzy zrobię Q and A. Ui, ui. Wbijamy się w nich. Du-du. No i mam dwa killa. Okej. To mi się podoba. Hmm, zieloni mam w sumie też mocno obudowane wino. Chłop, chłop robi moonwalka. Moonwalka Godbridge'a. O chłopie, mam przerąbane. C-, co to się odwala? Jednak ja uciekam. Ja mam jedno serce. Jedno serce. No mówiłem, no, ja nie mogę. Czemu te areny są takie króciutkie? Jak nie wiem co. Teraz pewnie znowu będę piętnaście minut czekał. O, patrzcie, gramy z widzami.
Live on. Gramy z widzami, dobra, pozdrawiam, może bym wbił, ale teraz nie, mi się nie chce. Ciekawa sprawa. Trzymamy double clicka. Nie umiem double clicka na Razera za bardzo. O! Skacze tam? G G. Dobra, rozpoczynam arenkę. Szybciutka, bo już mam, już mam pięć minut. Do, mam pięć minut, dobra. To szybka arena, oczywiście full tryhard. Robi moon, moonwalka, God Bridge'a i wszystko inne. Mm. Pozdrawiam. Okej, dobra. Mhm. Okej. Dobrze. Pozdrawiam wszystkich na arenie. Czy będę pisał to, co wiem? Może napiszę. Co? Tylko stracę czas, ale okej. <laughs> Okay. Moje makro nie wybija. Nie bije. Moje makro nie bije. Pomocy! O ty, o ty marchewą! No. O Jezus Maria. Ej, czy to się nagrywa? Halo, halo, nagrywa się, nagrywa. O kurczę. Nie, no to problem. Żeński problem. <laughs> Nie wiem, co się nagrywa. <laughs> Nagrywa się u was obraz? Halo, bo mi monitor zgasł. Znaczy, widzę grę, nie? Bo ja wiem, ale ten drugi dodatkowy. Wiecie, który? Samsunga. Monitor Samsunga mi zgasł. O Jezu. Jezus Maria! Ile przeciwników! Buduję się do góry! Mam to w dupie. Ui. Okej, dobra. No i fokus na nas, no. Jezus Maria! Zeskoczę tak na niego. Ui. No, ale go zjechałem. O kurczę, no już jest po nas. O ty prezydencie małym! No chodź tu, teledysku! Ui, ui. Zabij go! O nie. No nie, no i najgorsza rzecz na świecie!
Czekajcie. Ej, moi mili. Moi mili, coś się naprawiło chyba. Halo, halo, słychać mnie? Oj, nie wiem. O! Co jest? Ale to się nie przerwało? Halo, raz, dwa, trzy, to się nagrywa. Okej, dobra. Może być. Takie krótkie są te areny, co jest? Ej, dobra, widzowie, to się nagrywa. Okej, dobra, dobra. Teraz mam podgląd. Raz, dwa, trzy. Nagrywa się, nagrywa. Mój ekran się nagrywa, pozdrawiam. Nie mam kamerki, <laughs> mam kamerkę, ale nie włączoną na razie jeszcze. Miało być full tryhard, wiem, że miało być full tryhard. A jednak coś nie pykło. Hm, nie pozdrawiam. Nie pozdrawiam. Nie pozdrawiam wszystkich licznych na arenie. Pozdrawiam wszystkich licznych na arenie. Nie mówimy, kiedy zabraknie nas. Oła. <laughs> Jeśli chcecie muzykę na filmach, to piszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona. To taką będę puścił, nie wiem. S K. S K T V. <laughs> Nie no, S K T V nie będę. Ej, co jest? Nie mogę stawiać bloków, bo są za krzywe. Ej, przed chwilą grałem na tej arenie i przegrałem. To się źle zapowiada. Nie jesteśmy pierwsi na środku. Dobra, teraz będą tryhardować. Będą... O Jezu, no wiadomo, że będą tryhardować. O Jezu! Wydałem! Przecież to było wiadome. Jezus Maria. Mm, nie mogę trzaskać w stół, bo mi monitory zgasają. Wygasają. Nie wiem, ile jest minut filmu. O, no, no, pokaż się. czternaście, okej. Dzięki wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich na arenie. Trzymajcie się cieplutko. No i pozdrawiam. Siema.